Aby zgromić ten mit, najpierw musimy oczywiście znaleźć twoją starą. Proszę za mną. Gdzie może twoja stara być? Często występuje w plecakach. Tak jak tu, o. Skupisko plecaków. Niestety jej chyba tutaj nie ma. Sprawdzimy za oknem. W tej sali chyba też jej nie ma. Gdzie może twoja stara być? Operatorze Janie, wiesz może?
Nie.
Może... Tam jest, chodź szybko, tam, patrz, patrz, patrz tam! Mamy twoją starą. Jak widzimy, jest to wspaniały okaz twojej starej. Ma garba i piękne cycusie. Ej, ale cycusie zgubiła pani stara. Zostawiła w krzakach, dajmy jej chwilę. Dajmy jej chwilę intymności. Proszę na chwilę zamknąć kamerę, się pośmieję. Więc tak. Mamy tutaj już są cycuszki, w sumie chyba jeden cycuszek. Teraz przystąpmy do głównego obalania. Ponieważ niestety nie wiemy, jak obalić mit o swojej starej, postanowiliśmy załatwić problem łopatologicznie i załatwić samą swoją starą. <clears throat> Twoja stara, jak widać, martwa, gryzie glebę. W ten sposób możemy pięknie określić, że twoja stara niestety nie istnieje. Ale pamiętajcie, nigdy nie chowajcie swojej starej w domu. Lepiej zrobić to u sąsiada.
Start.
Witamy w programie Brejniak, pogromcy durnych mitów. W dzisiejszym odcinku mamy zamiar pogromić mit o tym, że Bóg nie istnieje. Oczywiście każdy wie, że Bóg istnieje, ale niektórym trzeba to wyjaśnić. Mit ten wyjątkowo wyjaśni mój asystent. Panie asystencie, proszę.
Panie Boże! Wcale nie istniejesz!
Jak widać, był to wspaniały przykład boskiej interwencji.